Stakson to generalnie dobre szoty robi. Sub i dzwon.
No słabo się czuję, bo dopiero wstałem, no mam, mam kaca. Piję, piję dopiero... Nie no, wcześniej jeszcze tylko coli zero się napiłem, ale wiesz, nawodnić mam się ochotę.
Mhm.
To są moje pierwsze łyki, bo to właśnie się umyłem.
O której, Amadeusz, wróciłeś do, do apartamentu?
Wiesz co, ja na godzinę tylko wyjechałem. Pojechałem, zostałbym tam może dłużej, ale... Ale kurwa do bitki doszło i...
No właśnie, co, co się, co się wczoraj wydarzyło?
Było ich dużo i musieliśmy... Musiałem się ewakuować.
Co się wydarzyło wczoraj?
Co się wydarzyło?
Bo...
Jakiś chłop, kurwa... Te laski, co tu były, spotkaliśmy, wyobraź sobie.
Mhm.
Jedną z nich. Gadamy i ona była z koleżanką i ta koleżanka z jakimś pajacem była, który mi wczoraj kokainę proponował. Ja mu odmówiłem, on do mnie podszedł, bo mnie znał. A i gadał na cwaniaku i do mnie i do tego kolegi, co jest od Brzydala. Ja go w sumie chyba, nie pamiętam jego imienia, ale jest spoko, nie?
Krzychu.
No, Krzychu. No i co? No i on coś gada na cwaniaku i w pewnym momencie tak patrzymy już na siebie z Krzychem, nie? I coś tam już powiedzieliśmy, że cwaniakuje, no i on, ja mu coś powiedziałem, że jak będzie cwaniakował, to że to się źle skończy, czy coś, nie? W stylu, że na cwaniaku jak tak będzie gada. On do mnie mówi, ty no to, to, że możemy się napierdalać. Ja mówię, od razu odpowiedziałem, no to dawaj, nie? I nie pamiętam właśnie, czy on coś powiedział, czy, czy dostał y, od razu trzy strzały. Dostał trzy strzały, odbiegł kawałek i skurwysyn gaz wyciągnął i zaczął napierdalać we mnie tym gazem. No i wtedy udowodniłem po raz kolejny swoje rekordy szkoły w bieganiu. No i, i później zaczął napierdalać gazem w niego i też, i też, też yy, Krzychu spierdolił. Spierdoliliśmy już, nie? No bo co, kurwa, i się będę bił, to już nie chodzi o to, kto by wygrał, bo może, wiesz, nie wiem jak, jak to jest, kurwa, ostro dostać gazem, nie?
Wróciliśmy, wróciliśmy do apartamentu.
Ale na pewno moje zdrowie jest y, ważniejsze, nie?
No lepiej się nie przekonywać o tym, nie?
No, jasne, że tak, nie?
Na własnej skórze. Eee, słuchaj, Amadeusz, no w tym projekcie przede wszystkim chłopaki tutaj pokładają wielką nadzieję w tobie, eee, w sprowadzanie, w sprowadzanie F O K, bo tutaj e, wydaje mi się, że mają takie podejście, że jesteś playboyem troszeczkę takim.
Ech, ale widzisz... Tak? To muszę, to muszę coś z tym zrobić, no.
I temu, i temu też tak mi się wydaje, że wiesz, no tak troszeczkę wszyscy podchodzą do, do ciebie, nie wiem, indywidualnie, personalnie, bo tam nie mają do ciebie zbytnio, znaczy się no kilka osób ma do ciebie pretensje, zaraz ci powiem o co, no ale większość właśnie, e, większość, e, większość właśnie nie i głównie chodzi o, o to, Amadeusz, jak się zapatrujesz na cały regulamin tego projektu?
Mhm. Robi. Mhm. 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 Mm. Przecież zasady są po to, żeby je łamać jako potężny włodarz tej federacji, jaką jest YouTube Shore.
Co o nim sądzisz?
Yy, no myślę, że, że, że mogę naginać ten regulamin.
Dlaczego?
Mm. No bo kurwa, ja wam od razu napisałem, że ja żadnego regulaminu, który wymyślili ludzie, którzy są pode mną przede wszystkim w tym projekcie, e, no nie dostosuję się, nie? Że ja będę robił swoje i, i chuj, nie?
No tak, bo w sumie, w sumie tak powiedziałeś...
Oczywiście, wiesz, tam nie chcę jakiegoś, nie chcę tutaj gwiazdarzyć czy coś, tylko po prostu, no kurwa nie wiem, no mi się nie podoba ten regulamin, tak jak realizacja mi się nie podoba.
Mhm.
Powinno to być więcej dziewczyn, powinno być kokaina i narkotyki, na przykład nie dla wszystkich, tylko dla, na przykład dla gości, że jak ktoś chce, to może się poczęstować, na przykład tu jest marihuana, tu kokaina, jak ktoś chce ekstazy na przykład i I w ogóle powinien być większy trochę burdel na kółkach, jakieś stripteaserki czy coś, nie?
Mhm.
Wiesz, to jest ma Las Vegas, kurwa.
<laughs> Dziki, dziwki koks i tajski boks.
No. Dokładnie tak, no.
Rozumiem. Czyli generalnie Amadeusz, chłopaki wiedzieli, że nie będziesz się dostosowywał zbytnio do regulaminu. Eee, zaakceptowali to i nikt ci zbytnio uwagi na to, na to nie zwracał, tak?
Mhm.
Bo to chodzi, wiesz, chodzi o to, że, że, że ja jestem rozliczany za to, że nie, przes- nie, przestrzegasz, nie przestrzegasz tego regulaminu, a chodzi głównie no o to, że wszyscy tak jakby e, wiedzieli, na co się piszą, że tego nie będziesz robił, a to spada tylko i wyłącznie na mnie, nie?
No, no spoko, dziękuję. Mhm. Aha. Doch. Aha, ale kto się... Uczestnicy inni się czepiają, że nie przestrzegają regulaminu.
Znaczy się kilka, kilka osób tacy.
Ale a oni w jaki sposób przestrzegają regulaminu? Co oni, kurwa, takiego robią? Że oni tu chuja pokazali, kurwa.
No...
Pajace. Darć, dre, drzeć ryja przed kamerą i, i chlać wódę to może każdy, kurwa. Wiesz.
No, no to jest, to jest właśnie reakcja, bo tutaj to jest wielki, wielkim problemem jest to, że nikogo nie słychać, jest darcie mordy i jak są zapraszane foczki, jest syf.
Powiem tak.
I słyszałem, że sprowadziłeś jakieś foki, które, które no przede wszystkim, bo to jest wstyd dla, dla nas.
No ale... Posprzątały chatę. Ale nie, kobiety do, mają do tego lepszy dryg niż mężczyźni i myślę, że, że, że słusznie zrobiły fajne dziewuszki, sympatyczne, ładne, twerkują i jeszcze sprzątają.
No, to, no fajnie, fajnie z ich strony oczywiście, ale wiesz, no to taka ujma dla uczestników, że wiesz, że przychodzą goście i goście sprzątają.
No. Może i tak. Może i tak, to może, może zamówimy sprzątaczkę. To też jakaś atrakcja była jakby przyszła sprzątaczka. Dalibyśmy jej trochę więcej, bo byśmy ją poinformowali, że będzie przed kamerami. Ona pewnie by się zgodziła. I si, albo na przykład moglibyśmy jakąś, żeby w skąpym stroju na przykład posprzątała chałupę i myślę, że, że widzowie byliby <laughs> bardzo zadowoleni.
Mhm. Słuchaj, Brzydal, Brzydal stwierdził, że były tutaj jakieś dziewczyny, które w progu się zawróciły, bo zobaczyły, jak to wygląda, że jest syf i, i wyszły.
Mhm.
Coś ci wiadomo na ten temat?
Nie.
Był ktoś od, to, to był ktoś od ciebie, czy, czy nie?
Wiem. Nie chyba. Nie, nie.
Okej, rozumiem. Nic, Amadeusz, no...
No.
Czyli generalnie sam, sam nie podejmowałby się sprzątania na, w tym apartamencie, tak?
Ja tylko powiem jed... No tak wiesz, no coś tam mogę posprzątać, nie? Ale no przecież, no wiesz, jak dziewczyny całą chałupę wysprzątały, które przyprowadziłem, no to przecież ja wiedziałem, kogo przyprowadzić. Nie żartuję oczywiście, ale... E, no mogę coś posprzątać, nie? Ale wolałbym jednak ten czas spożytkować lepiej i pożyteczniej.
No rozumiem. A co sądzisz o tym, że, że była wczoraj interwencja policji? Wszyscy wiedzieli o tym, że, że, że jest lipa, a ja wychodząc za drzwi, cały czas była...
Wiesz co, tu już wszyscy byli tak napierdoleni, że to się wyje...
Lipa.
wyje... spod kontroli wypadło, kurwa. Ja też byłem pijany że na tyle, że ledwo to pamiętam tak naprawdę.
Mhm.
Nie wiem, co oni mówili. Oni byli podczas mojej obecności? Bo tu już któryś dzień oni przyjeżdżają.
Tak.
No to... A co, dalej się darliśmy?
Znaczy się w pierwszych nie, nie było problemu, ale teraz...
No nie da się, da... jak, jak kurwa tu każdy na żłopie się alkoholu, to nie da się po prostu yy, jadaczki na kłódkę trzymać, nie?
To jak twoim zdaniem można by było to ogarnąć, żeby, żeby nikt tak nie darł japy, żeby jakoś to wyglądało z jednym problemem?
No można, słuchaj, fajnie by było, jakby no wszyscy mogą mówić pół tonu ciszej, bo to się wszyscy przekrzykują tam, kurwa, bo przecież każdy tu ma zdarte gardło, bo jak chcesz coś powiedzieć, to nie możesz normalnie, tylko widzowie, słuchajcie, kurwa, bo no, bo jest harmider, nic nie słychać, a ludzie, wiesz, ten projekt jest dla nas i dla, dla widzów i jak ja chcę coś przekazać do widzów, to muszę tak krzyczeć, nie?
Dokładnie, to tak jest.
No ale to nie wiem, czy jest jakieś rozwiązanie, nie? Myślę, że kurwa jest dużo ludzi, więc ciężko się przekrzykiwać.
Mm. No, powiem ci, inaczej by to wyglądało, jakbyśmy mieli jakiś dom, a nie...
No inaczej, ale widzisz, jak jest z tymi domami, że niby one są, ale jak ich zaczynasz szukać, to jednak ich ostatecznie nie ma, nie?
Mm. Wiesz, bo
Najczęściej są na wsiach, wiem, bo, bo przeszukałem, szukałem nawet, chciałem raz wynająć pod inny troszeczkę projekt chatę z Warsaw Shore, ale to też jest na wsi, a już z reguły wiem, że, że jak coś jest dwadzieścia czy ileś tam kilometrów od miasta, to gości jest trudno ściągnąć, nie?
ciężko, no to musiałby być coś na stałe, wiesz, z, z uczestników, no wiadomo, chodzi nam o, o, o kobiety głównie, nie? Żeby to, to wtedy musiałbyś tak ogarnąć, żeby one były na stałe, a nie żeby ty jedziesz na miasto i ty mówisz, wpadacie na imprezkę trzydzieści kilometrów stąd, nie?
Mhm. Właśnie.
No, no nie oszukujmy.
No. Wrócicie z, z buta, nie no, ale wiesz, damy wam na taksę, no ale nie, zachę- nie zachęci, nie?
<laughs> No, no właśnie. No, no właśnie, no, no zbytnio nie. Eee, powiem ci tak, bo nie, nie brałeś zbytnio, Amadeusz, w tym udziału, eee, tam z różnych względów w wyborze apartamentu.
Mhm.
Eee, było wiele propozycji, chłopaki zdecydowali się na ten konkretnie apartament i jakbyś ocenił ich decyzję, biorąc pod uwagę nie tylko wygląd, ale lo- lokalizację.
Mhm. Mhm. Nie widziałem innych. Nie widziałem innych. Widziałem jeden z basenem i chyba nawet nie był jakiś mega drogi.
Mhm.
I, i myślę, że dużo lepiej spełniłby nasze standardy, a imprezy na basenie przed kamerami to byłby totalny hit, uważam. Że jakbyśmy wszyscy z Drinem na basenie, kurwa, sobie siedzieli. <laughs> I jeszcze foki wypadły też w ogóle. W ogóle. Także jak tą chatę? Taka kurwa, no idzie przeżyć, może być, nie? Nie jest zła, ale nie jest zajebista.
Chata jest, chata jest fajna, ale może nie pod taki projekt, nie?
Hmm?
I ta samo, tak samo jeśli chodzi o lo- lokalizację, że no widzisz, no. E, inaczej jest, pamiętasz, byliśmy na YouTube Shore jeden, to był apartamentowiec.
Powiem ci, że lepszym op- z wyborem, bo jednak ja nie wiedziałem, zapomniałem, że Sopot jest aż tak daleko.
Mm.
Jednak wybrałbym, jednak wybrałbym Sopot, nie? Tam jest dostęp do większej liczby ludzi, bo tutaj nawet jakbym miałem wczoraj ochotę wyjść gdzieś, jakby i kogoś dosłownie zapytać, czy chce wpaść, to nie wiedziałem, gdzie mam pójść, żeby mieć dostęp do ludzi. Poszedłem do Galerii Forum, a tam kurwa w ogóle ludzi nie było. W ogóle praktycznie, naprawdę. Było garstka ludzi, a już o młodych dziewczynach to już nie wspomnę w ogóle, nie?
Mm.
Bo tam się może kilka przewinęło. W ogóle odnośnie sprawdzania fok, to wkurwia mnie to, że widzowie pod, podkręcają moją dziewczynę, jakbym robił coś złego, bo ja tu kurwa nic złego nie robię.
No nie.
A ja nawet jak przyprowadzam dziewczynę, to zostawiam je przed kamerami, dla niech sobie chłopaki siedzą i chuj, nie?
No tak, tak jest.
A, a tu oni, wiesz, mówię, jakąś gówno burzę robią, nie?
Jasne. Dobra, Amadeusz, to by było wszystko. Dzięki bardzo za wywiadzik.
Dziękuję.
Wracaj do chłopaków.
Pozdro.